Witam w kolejnym odcinku z serii Wladek Otwiera. Dzisiaj wracamy do kultowej serii Panini Adrenalyn, seria Euro dwa tysiące dwanaście. Także myślę, że każdy, kto, kto miał czy nie ma tej serii, to, to bardzo ją lubi, bo Mistrzostwa Europy odbywały się w Polsce i, w Ukra- i na Ukrainie, także zawsze to fajnie wspominać stare, dobre czasy. Dzisiaj mamy do otworzenia sześć saszetek. Iniesta, Casillas, Ozil i Balotelli. Zaczynamy od Ozila. Zobaczymy, co nam się tu trafi. Oczywiście liczymy najbardziej na karty Polaków i top mastery, ewentualnie mastery. Chociaż wiadomo, top master to jest to, co tygrysy lubią najbardziej. I już zaczynamy. Mexes, Francja, Alaba, Simunic. I mamy pierwszego mastera fajnego, Zlatan Ibrahimovic na karcie master. Także znów początek super. Zobaczymy, co będzie dalej. To teraz może Casillasa. Zobaczymy, co tu się wydarzy. Neuer, Mata, Matri, Pereira, Mellberg i Ringstar, Jarmolenko z Ukrainy. No to kolejna, trzecia saszetka. Póki co nie trafiliśmy na żadną kartę polskiego piłkarza. Może teraz Poulsen. Tak na Szowkowski. O, i mamy piękną kartę. Ringstar Łukasza Piszczka. Także super. Na razie każda, każda saszetka coś tam nam daje fajnego. Nie ma pustych przebiegów. To jedziemy dalej. Gekas, No i my mamy Kubę Błaszczykowskiego, czyli Polaka. Odkładamy też do kolekcji, zawsze Polacy mile widziani. I Star Player Pirlo. Otworzymy może teraz Mesut Özil, Moutinho, Johnson, Doyle i kolejny Ringstar Ruben Mikael. I ostatnia saszetka. Może tutaj coś jeszcze fajnego wpadnie. Euro, euro, euro. Bardzo fajne karty. Bardzo mi się one cały czas podobają. W przeciwieństwie do Mistrzostw Świata dwa tysiące czternaście. Fatalnie, bardzo. Wydaje mi się, że to najsłabsza seria na tych zwykłych kartach Panini. Nie zbierałem jej w ogóle. Interesują mnie, jeśli już Mistrzostwa Świata dwa tysiące czternaście w Brazylii, to tylko na kartach Panini Prism. Innej serii nie uznaję, ze względu na to, że nie ma tam polskiej drużyny. No i przede wszystkim dlatego, że są bardzo brzydkie, przynajmniej jak dla mnie, nie podobają mi się. Myślę, że to jest najsłabsza, naj, najsłabiej graficznie wydana seria, jaka wyszła w tych ostatnich latach. Zresztą widać, że trochę, trochę Panini się opuszcza. Moim zdaniem coraz, coraz gorsze te serie są. Champions League te, ta ostatnia też nie jest za, za ładna. Te wcześniejsze miały taki swój styl. Bardzo mi się one cały czas podobają, a, a to co ostatnio wyszło, to tak średnio bym powiedział. Neuer kolejny. I Star Player Schweinsteiger, Bastian Schweinsteiger na Star Playerze. No i podsumowując, Star Playery, Ringing Star, Rising Star i Masters Zlatan Ibrahimovic. Także. No i kolejne jeszcze tutaj karty takie ciekawsze to Kuba Błaszczykowski. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki wszystkim za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć.